<coughs> Kurde. Jak krztusiłem się. Siemanko, z tej strony Mafia Rolnik. Idziemy teraz po krowę. No, porządek. Tu, tu gdzieś chyba powinna być, mówił mi. O, grabarka nasza. Zaraz wam pokażę. Gdzie ona jest? Gdzie ta krowa? On mówił, że tu za kanałem gdzieś. Nie, no nie. Aż tam jest? Ty, to będzie grubiej tam niż... Ale dobra. Yy, czekajcie. Tu gdzie... Gdzie tu? O, tu jest nasza grabarka. Tu stoi. Gdzie ona? Tam krowa jest? Tam gdzie krowa jest? Muszę zobaczyć. Nie wiem. Tu gdzieś jest czy nie? Ja nie widzę. Kurde, gdzie on wyprowadza? A, już widzę, tam jest! Kurde. Trochę daleko. Ale przez tę mgłę nic nie było widać. Czekajcie, zaraz ją zobaczycie. Chyba. O, tu jest, o, tu w mgle. O, zaraz przechodzi. O! Teraz chyba widzicie dobrze. No jest krowa. Ale ta mgła tu chyba jest yy, mokro strasznie. Gdzieś wilgoć się robi. No i przyszliśmy po krowę. Co tam krowa? Jeszcze nie może doczekać, aż idzie do, do siebie. Dzieci łańcuch kończy. Dobra. O, tu jest. Dobra. Trzeba przesunąć trochę tak. To trudniej mi wyciągać, ale o, poszło. Idziemy. Prr, prr, no. Stój, stój. No, idziemy. Tu mi łapa się lepiej. No, sobota. Kurde, szósty dzień tygodnia. Co robić? Dzisiaj dobrze popracować, a jutro świętować. Ten kto kurde ma... Ciekawe, czy, czy kto ma komunię kiedy. Bo ten koronawirus wszystko zablokował. U mnie brat ma chyba jutro. No, no jutro ma. I świętuję. Ciekawe, czy ktoś z was u kogoś tam świętuje komunię. Czy już miał ktoś młodszy. Ech, dobra, nie będę gadał. No, chodź krowa, idziemy.
Młody rolnik jestem jeszcze. Się trochę nauczyć muszę, ale... Ale warto. Już krowy nieraz prowadziłem. A tutaj to łatwo. Jak przez je, jakie już jezdnia jest, to trzeba się zatrzymać na pewno. Ale tu dużo siano jeszcze zostało po tych sianokosach, na których chyba mnie nie było. Na pewno. Szybciej! Tutaj przez te kanały przechodzić sucho strasznie jest. Chodź, kurde, nie żryj. Ech. Pewnie ktoś by napisał w komentarzu. Eee, a w ogóle napiszę w komentarzu, czy ktoś prowadził kiedyś krowę. Eee, no, albo napiszcie hashtag. Eee, hashtag o porządek, to wam przypnę serduszko. No, albo tak kamerę będę trzymał. Jak ten jeden nagrywał youtuber, jak prowadzi krowę, bo miał jedną. Kurde, ho! Ono. A zaraz pod górę jak będzie biegła. Zobaczycie. Ciekawe, czy będzie. No. No. O, trochę biegnie. Trochę. Albo nie bardzo. O, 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 o. Idzie, kurde, idzie. Tak się oddalę. No. O, jak biegnie. Kurde. Pierwsza by chciała. Być. No, jesteśmy przy belach. O. Sprzęty mamy. Będziemy zaraz przez ulicę przechodzić. O, już czeka na nas. Pan. Pan właściciel krowy. Jeden lubi konie, drugi lubi krowy. Ech, ja, ja bardziej krowy. Chodź, kurde, nie czas na jabłka. Nasz, nasza przyczepa.
O, teraz dobre zbliżenie jest. Chodź, kurde, chodź. No. No, ono. O, teraz dobrze. Co tam? No, do chleba!
No, bo to już za puste trzeba odsadzić.
Weźmy, wezmę gdzieś to. Tu postawię jakoś. Wsadzę, żeby było. No. Krowa na miejscu już przyprowadzona. Dobra. Co? Co tam? Dobra, no dobra, to nagram. <laughs> Ty, co mi tak kurde kamerka szaleje? Kurde. Coś mi się... A teraz coś się już poprawiło. <laughs> Pieseł. Pieseł. Dobra, już się odsuwam, kurde. Kurde znowu. O. Proszę bardzo. Tam ta kobyła, co, co nieposłuszna jest, to wypuszczona. Ale zaraz pójdzie. Dobra, to tyle w tym odcinku. Pożegnaj się. Baca. Razie, cześć, pa.